Cała drży. Wstań, duszo moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój.
Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się.
Ma dusza pragnie Boga, chce spocząć w Nim, z tęsknoty cała drży. Wstań, duszo moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój.
Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się.
Szczęść Boże, witam serdecznie, kłania się ksiądz Sebastian Picur z Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego w Krośnie. Moi drodzy, zapraszam Was do modlitwy koronką do Bożego Miłosierdzia. Zanim pomodlimy się, to proszę, abyście wysłuchali fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, numer dwieście osiemdziesiąty szósty. W pewnej chwili, kiedy się odprawiła adoracja za naszą ojczyznę, ból mi ścisnął duszę i zaczęłam się modlić w następujący sposób. Jezu najmiłosierniejszy, proszę Cię przez przyczynę świętych Twoich, a szczególnie przez przyczynę Matki Twojej najmilszej, która Cię wychowała z dzieciństwa, błagam Cię, błogosław ojczyźnie mojej. Jezu, nie patrz na grzechy nasze, ale spójrz na łzy dzieci małych, na głód i zimno, jak cierpią. Jezu, dla tych niewiniątek udziel mi łaski, o którą Cię proszę dla mojej ojczyzny. W tej chwili ujrzałam Pana Jezusa, który miał oczy zaszłe łzami i rzekł do mnie: Widzisz, córko moja, jak bardzo mi ich żal. Wiedz o tym, że one utrzymują świat. Ojczyzna. Miłość świętej siostry Faustyny do ojczyzny, troska o ojczyznę wielokrotnie była wyrażana na kartach dzienniczka i Pan Jezus także zwraca uwagę na to, że widzi nasz naród, widzi tych, którzy tutaj w Polsce żyją. I Pan Jezus zna nasze i radości, i strapienia. Wie, czym my żyjemy. I warto modlić się, może dzisiaj zachęcam do tego, żeby pomodlić się w intencji naszej ojczyzny, za rządzących, za cały naród, za wszystkich, którzy w różny sposób za naszą ojczyznę odpowiadają. Spotykamy się z różnymi informacjami doty- dotyczącymi różnych trudności gospodarczych, finansowych. Spotykamy się z różnymi ciemnymi scenariuszami dotyczącymi przyszłości, tego, jakie będą ceny, jakie będą warunki życia, jak to życie będzie wyglądało. Jest mnóstwo lęku, niepokoju i niepewności. Ale mimo tego, tego wszystkiego zawierzmy losy naszej ojczyzny, zawierzmy nasz naród Jezusowi Chrystusowi, który jest królem miłosierdzia. Przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, Królowej Polski, Matki Miłosierdzia. Te wszystkie nasze strapienia, lęki, obawy, to oddajmy w tej koronce do Bożego Miłosierdzia.
Oczywiście módlmy się także o pokój na świecie, o pokój w naszej ojczyźnie, między nami, pokój w naszych rodzinach, w naszych sercach. Polecajmy wszystkie miejsca, gdzie toczą się wojny. W sposób szczególny módlmy się za Ukrainę. Polecajmy wszystkich konających, dusze w czystu cierpiące. Módlmy się w intencjach, które są pisane w komentarzach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za
grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, Któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
módl się za nami.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za wspólną modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia. Zachęcam, żebyście zajrzeli do tego, co jest dla Was przypięte w komentarzach. Jest tam film od serca, od serca do serca, od serca do serca. Zatem myślę, że yy, warto zajrzeć, obejrzeć i przesłać dalej. Pomódlmy się jeszcze dziesiątkiem różańca w intencji księdza Teodora, wszystkich kapłanów, sióstr zakonnych włączających się w tę bańkologię, cały zespół yy, zawierzajmy i wszystkich, którzy razem z nami się modlą, którzy yy, subskrybują, yy, którzy w różny sposób wspierają, a także dalej udostępniają te treści, które tutaj są dla Was przygotowywane. Także modlimy się o dalszy rozwój tego dzieła zgodnego z Bożą wolą. Tajemnica bolesna, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo Królowo Polski,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas, za wspólną modlitwę. Zapraszam na różaniec o godzinie dwudziestej trzydzieści i oczywiście jutro na koronkę do Bożego Miłosierdzia o godzinie piętnastej. A teraz dla Was specjalna dedykacja. Na początku modliliśmy się w intencji ojczyzny i też coś w takim klimacie. Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca Twego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. Próżno nie jeden wróg wkładał zbroję, by dzieci Twoje zniewolić ojczyznę, zabrać im. Ty choć bez zbroi i bez oręża, zawsze zwyciężać, by wskazać, że pokój daje Syn. Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca Twego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste, przez Twe rany. Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie.
Zawitaj ukrzyżowany, całuję Twe święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież nas w swojej opiece. Zawitaj ukrzyżowany, bicz mi srodze skatowany, zorane boki, krwawe potoki, wynieścież nas nad obłoki. Zawitaj ukrzyżowany, cierniem ukoronowany, w takiej koronie zbolałe skronie, miejcież nas w swojej obronie.
Niech miłosierdzie Boże Cię ogarnie. Niech Bóg da Ci dobre rozmyślania nad